Kochani, kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Zapomniałam Wam, oczywiście tam jeździ odkurzacz Gienio albo Hienio, powiecie, że mamy te dwa. Jeden to Gieniek, drugi to Hieniek. Także chyba Gienio jeździ, bo Gienio odżył, nie wiem czy Wam mówiłam, ale po tej akcji z kupą on po prostu odżył e, i lata jak nowy. Zapomniałam Wam wczoraj dograć na koniec, że ravioli wyszły naprawdę przepyszne, także na przyszłość już będziemy wiedzieli, żeby troszeczkę inaczej to robić i w tej kwestii mm, posłuchać bardziej troszkę siebie, bo wiecie, coś tam nam za bardzo nie wyszło, Thermomix podał nam kolejny krok, a my już zrobiliśmy, więc takie poplątanie, natomiast e, wyszły przepyszne. Dla tych wszystkich, którzy uwielbiają ravioli, ale przede wszystkim uwielbiają krewetki, no to kochani, musicie koniecznie spróbować, bo petarda, naprawdę, a to masełko tymiankowe, e, rewelacja. E, więc u nas takie mini sprzątanie teraz i to Wam chciałam powiedzieć, bo o tym Wam po prostu zapomniałam powiedzieć. Właśnie. E, aha, dzisiaj będę robiła mafiny dzieciakom z Thermomixa, z białą czekoladą, płatki owsiane i maliny. E, zaraz będę też robiła kapuśniak pierwszy raz w Thermomixie. Um, a dzisiaj na wieczór robimy sobie z Krzyśkiem po prostu tatara. E, mieliśmy robić z Thermomixa, nie wiem, czy będziemy robić z Thermomixa, czy zrobimy sami, zobaczymy. Także kolejny dzień z nami, pewnie vlog, vlogasek będzie jakiś taki weekendowy, może składany z kilku dni, zobaczymy. I tam Leo szaleje z Nelcią. <laughs> Słuchajcie, przygotowałam już sobie formę na muffinki i wcześniej dzisiaj rano przygotowałam też sobie te foremki, słuchajcie, silikonowe. Ale jak byłam dzisiaj na chwilkę w Pepco, bo zaraz Wam pokażę, potrzebowałam jednej rzeczy, to kupiłam e, papierowe takie foremeczki, także zaraz Wam pokażę. Dobra, słuchajcie, nie wiem, czy mnie będzie widać, więc może się mm, nachylę. E, patrzcie, co kupiłam w Pepco. Taki oto, proszę bardzo, zestaw do robienia muffinek. To są te formy papierowe. Z kurczaczkiem były jeszcze dostępne z zajączkami, ale stwierdziłam, że te są fajne, cztery złote kosztowały. A głównie chciałam, słuchajcie, jakieś pojemniczki e, do sklepu na spineczki, gumeczki. Teraz wprowadziliśmy e, fajne gumki do włosów dla dziewczynek i spineczki, więc stwierdziłam, że tak fajnie tutaj będzie można e, co po niektóre w sklepie stacjonarnym e, wyłożyć. I cztery złote, także za dwa takie osiem złotych. No po prostu kadr mam tutaj świetny. Dobra, uciekam robić ten kapuśniak i muffiny. Słuchajcie, pokażę Wam mini e, zakupy z Lidla. E, jajeczka, bo jak pan Mirek nie ma, to są eko, ekologiczne. A rukola. Kupiłam syrop klonowy, bo będziemy robić... Ostatnio w sumie robiliśmy trochę pancake'ów, naleśników, e, tosty francuskie, więc już nam się skończył. Ogórki konserwowe. Ja na przykład jak jem tatara, to lubię z konserwowymi mm, ogórkami. Kaszę mannę będę robiła Leosiowi kaszę manną właśnie z syropem klonowym, z borówkami.
Z bananami, także mamy borówki i mamy malinki do tych naszych mm, mafinek. Tu z Krzyśkiem też raz na jakiś czas pozwalamy sobie i mamy tutaj kary, taki gotowiec. Krzysiek wziął też kilka mm, puszek fasolki. No i słuchajcie, mini bananki wzięłam dzieciom. Zobaczcie, jakie fajne mini banany. O, także taki mini haul zakupowy, jedzeniowy z Lidla. Dobra, kochani, tutaj Leoś, mój pomocnik, pomógł mi zrobić. Wyszły nam te muffinki i jeszcze mam kilka Leoś chciał w takich kolorowych, silikonowych mm, foremkach, także na dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Tutaj mamy płatki owsiane, białą czekoladę, maliny. Także lecimy, słuchajcie. I połóweczki malin jeszcze na górę, a w środeczku mamy po trzy maliny. Także myślę, że będą pyszne. Nie wiem, czy wy to usłyszycie, ale zobaczcie, co się dzieje. Czekajcie, bo mam kamerę włączoną. E, Krzysiek z dzieciaczkami e, szaleje, a ja e, zrobiłam kapuśniak i moim rodzicom też e, zrobiłam i rodzice stwierdzili, że kapuśniak wyszedł po prostu przepyszny. Natomiast ja wam powiem szczerze, że tutaj akurat jeżeli chodzi o kapuśniak, e, no to moim skromnym zdaniem sama zrobię lepszy, bo ja robię taki kwaśny jak kwaśnica praktycznie. Ale wszystkim smakowało, także ja sobie odpuściłam kapuśniak, będę robić sobie późną kawę, dlatego że jest pół do e, dziewiętnastej i za chwilę wyjmuję już babeczki. E, będą na jutro, pewnie Leo jeszcze sobie dzisiaj się skusi, my też pewnie się skusimy na babeczkę, e, więc pokażę wam, jak już będą gotowe, a ja robię sobie późną kawę, bo powiem, powiem szczerze, że dzisiaj jestem zryta na maksa, słuchajcie. W pracy, potem małe zakupy, potem trochę sprzątania, potem ten kapuśniaczek, e, w międzyczasie dzieciaczki, babeczki. Także wieczorem, słuchajcie, lampka wina pewnie będzie, zobaczymy. I co będzie jeszcze? Tatarek. Zrobimy tatarka. Dobra, piję wodę, robię sobie kawkę, później kąpiemy jedno, drugie i mamy wieczorek. Dla siebie. Dobra, słuchajcie, zrobiłam kawę, trochę jeszcze, wow, ogarnęłam pobojowisko. Mm. Tego mi trzeba było wieczorową porą. I powiem wam jedną rzecz, że jak na przykład piłam kawkę rozpuszczalną ze zwykłym mlekiem, to czułam się, że jest, słuchajcie, taka ta kawa kwaśna i ciężka. Jak piję z mlekiem bez laktozy, bardzo mi smakuje i nie mam tego uczucia. Jest pyszna i delikatna. I słuchajcie, mam jeszcze do was takie jedno pytanie. Słuchajcie, E, radziłam się już kilku osób. Chodzi o naszego maluszka, o naszą Śnieżkę. Słuchajcie, kiedy tylko nie ma nas w domu, kiedy tylko wychodzimy z domu, ona robi demolkę. Ostatnio tak bardzo robi demolkę, że niszczy nam wiele rzeczy. I ja je wyprowadzam wcześniej, chcę, żeby się wybiegały na ogrodzie. Później je karmię, bawię się z nimi, są umęczone. Lili śpi, a Śnieżka nie. Ostatnio, słuchajcie, wyniosła nam z łazienki wszystkie rolki papieru, <laughs> zrobiła demolkę. Gryzie buty, gryzie kwiaty, gryzie wszystko. Więc e, trochę o tym czytałam, trochę też osób pytałam. E, mówią, że to jest przejściowe. No ja je, wiecie, wybiegam, wycałuję, wykarmię i powinna spać. Przecież wie, że tak czy inaczej zawsze wracamy. Także powinna się już powoli przyzwyczajać. I wszyscy mi mówią, że to przejdzie z, czas, z czasem, że jest jeszcze malutka. Ale jeżeli wy macie dla nas jakieś wskazówki, no to z miłą chęcią, kochani, te wskazówki od was przyjmiemy, bo po prostu może e, znacie się na tym bardziej niż my, bo z poprzednimi pieskami, z Lileczką, z Lulu, moi rodzice absolutnie takiego problemu nie mieli. Nigdy, nigdy nikt nie miał takiego zakręconego, żywiołowego pieska. E, także dajcie mi koniecznie znać. Dobra, uciekam do rodzinki, piję kawkę. O, tam już widzę, Lileczka na poduchy się wbija.
Brawo! Jeszcze raz, jeszcze raz, daj piłeczkę.
O, jaka ładna mała dziewczynka!
Daj piłeczkę.
What if the world had more of your smile?
Leo już się nie może doczekać, mówi, że bardzo mu się chce zjeść. E, słuchajcie, rozłożyłam tak, kochani, resztę na paterkę, a mamy jeszcze...
A po co są takie ozdoby?
No, żeby było fajnie, specjalnie kupiłam takie, zobacz, z kurczeczkami. Wydaje mi się, że pięknie wyszły babeczki, zobaczcie, ślicznie to wygląda. Także zaraz będziemy sobie zajadać. Jeszcze mamy troszkę tutaj, zobaczcie, o.
Tak, na kolejne babeczki.
Tak, na kolejne babeczki i tam jeszcze reszta babeczek, zaraz ostygną, wszystko sobie ułożymy i będziemy zajadać.
Of your smile. What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no war.
Dzień dobry, dzień dobry, kochani, zobaczcie, pogoda nie zachęca. Wczoraj cały wieczór, całą noc padało i od rana dalej pada. A ja się z wami dzisiaj witam e, jako lwica. Na noc umyłam włosy i moje włosy po nocce prezentują się tak. Zobaczcie, taki delikatny skręcik się zrobił, więc, um, więc dzisiaj śmigam w takich włosach. Tym bardziej, że pada deszcz, więc te włosy e, mi od takiej pogody i tak się spuszą, e, skręcą, więc dzisiaj po prostu postanowiłam, że będę śmigała tak. Trochę objętości, trochę takich delikatnych fal i można lecieć.
Nie powiedziałam Wam najważniejszego. Słuchajcie, dzisiaj Nel zostaje z babcią i z dziadkiem, a ja, Krzysiek i Leoś jedziemy do Białegostoku. E, Krzysiek z Leosiem mają jakieś tam sprawy swoje do załatwienia, a ja jadę do Ramony na paznokcie, na nowe pazurki, chociaż powiem Wam szczerze, że prawie cztery tygodnie, a te paznokcie są w stanie idealnym, e, ale już czas, mam umówioną wizytkę e, i chciałabym zrobić nowe. Cały czas chodzi za mną jakaś czerwień albo taki róż, jak tutaj te tulipany. Myślałam też o takim bananowym kolorze, jak kalosze poproszę i klapczersy z Boogie Baby. No zobaczymy, słuchajcie. Jeszcze nie mam e, takich, wiecie, takiego postanowienia, że takie i koniec. Zobaczymy, u mnie wszystko się zmienia. Mało tego, już też za dwa dni jadę na drugą korektę brwi i ust, także też pewnie zabiorę Was ze sobą. A tymczasem zbieramy się, bo czas nas goni.
Everyone, there'd be no wars. Mm.
Kochani, wpadłam jeszcze tylko na sekundę do sklepu. Krzysiek z Leo czekają w samochodzie, dlatego że Ramona poprosiła mnie, abym przywiozła jej mm, ten pistolet, który puszcza bańki mydlane. Także zabieram pistolet i uciekamy, e, lecimy. E, ona po prostu chciała dla swojego syneczka, no bo wiecie, u nas pistolety na bańki mydlane to są bestsellery. O, zobaczcie, o ten Ramonka mnie właśnie poprosiła, także lecimy.
Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread.
No dobra, słuchajcie, wróciliśmy już do domu i zobaczcie na moje neonowe, żarówiaste pazury. Piękne, tak mi się ten kolor spodobał. To jest taka malina, czerwień, no powiem wam szczerze, że naprawdę ciekawy kolor. Także jesteśmy już w domu i zobaczcie, zobaczcie, w sumie nie zobaczycie tego, ale wyszło słoneczko, także rano padało, całą noc padało, a teraz w końcu wyszło słoneczko, jest pięknie, więc e, może później będziemy robić sobie jakiś spacerek, zobaczymy. A teraz robię rosół, coś mi to zasądziło, teraz robię rosół, dlatego że moje dzieci dzisiaj mają ochotę na rosół, więc dzisiaj specjalnie dla nich robię rosołek, bo rosół to ulubiona zupa mm, Leosia przede wszystkim, bo Nel lubi wszystkie zupy, natomiast rosół to taka numer jeden zupa Leosia. Rosół i spaghetti to po prostu jest życie. Także zabieram się za rosół. E, pokażę Wam jeszcze raz moje piękne pazurki. Cudo. Zobaczcie, kochani, jak tulipany pięknie tutaj rozkwitają, a u nas już powoli <laughs> wielkanocne ozdoby wjeżdżają. Dzisiaj troszkę też ogarnialiśmy, sprzątaliśmy, więc stwierdziłam, że no już co po niektóre ozdoby można postawić. I tutaj, słuchajcie, od Twinkle Candle Lemon Cola. Ta świeca tak pięknie pachnie, że ja jej nie muszę odpalać, bo pachnie po prostu w całym korytarzu. No i końcówka już tych pałeczek od y, mojej ulubionej marki. Słuchajcie, to są te owoce leśne. Jeżeli chodzi o pałeczki zapachowe, patyczki zapachowe, to polecam Wam serdecznie. No i zobaczcie, tutaj zamszaki od Twój Renifer.
Zawsze zimą mamy od nich renifery, teraz były też takie e, ciastka. Natomiast jeśli chodzi o Wielkanoc, to mamy zamszaki. Dzisiaj pierwszy raz robię dzieciom kaszę manną, kaszę mannę, e, słuchajcie, w Thermomixie. Zazwyczaj zawsze robię sama, więc też jestem ciekawa, jak to wyszło. Zobaczcie, mieliśmy założony motylek, także zaraz przelejemy do miseczek, dodamy owoce, syrop klonowy i dzieci będą zajadać.
If I could hear my father's voice, he would tell me to move on. He would say I'll be just fine. Yeah, he would tell me we have time, time to laugh and time to heal. Our favorite song is on repeat.